Siemanko, tutaj Bukaj. Jest to pierwszy odcinek, możliwe, że z nowej serii. Gramy sobie na serwerze PandaCraft, jest ze mną Martin Playet.
Dzień dobry.
I ogólnie jest to tryb Capture the Flag. Niestety Martin jest w drużynie przeciwnej.
A może stety.
No może.
Siła! Gdzie jesteś?
Niech ci będzie.
To cię zabiję.
Jeżeli chcesz takiego pojedynku.
Dobra, solo po przedszkolu.
To chodź.
A kto stawia solo?
Nie wiem. Ty. <laughs>
Nie! Ło, zabili mnie. Dobra, gdzie robimy solo?
Lol, mi jakiś tutaj... Ajaj.
Chodź, zrobimy solo po prawej stronie tego budynku. Znaczy po prawej mojej, po lewej twojej.
A budynek jaki ten? A jaki kolor?
Ten pomarańczowy, ten taki.
Aha, spoko.
Ale twoich tutaj rozwalam.
Dobra, jakiś...
Arczerałkiem. Zabiłem.
Lol.
Zabiłem.
Inaczej się to...
Wow! Scout mnie zabił.
Gdzie on jest? Lol, tu jest taka walka, że ja nie ogarniam, gdzie jest to i w ogóle.
Graj z nami grę.
Kot! Jest! Chodź tu!
Graj z nami grę.
Fuck, prawie do dziury wpadłem.
Co? Ty tym gówniarzem jesteś. Keep fighting!
<laughs> Ten patyczkiem tutaj wali.
<laughs> Mój patyczek ma na enchancie ostrość 1.
Żal.
I ja jestem tak szybki, że...
No ale tam byli twoi.
Nie, bo po prostu mnie nie trafiałeś.
Chodź. No bo ja nie wiem, co tu się dzieje, jak ja mam tutaj... Chodź, no chodź.
Uuu, zabili mnie. Twoi mnie zabili.
A.
Magno, Magno Z. <laughs> Tu mnie po prostu ora.
Lol. Nieraz nie ogarniam, z kim jestem. Czekaj, czerwoni to moi, tak.
Uuu, nie! Zostawcie mnie. Gruzmenie!
Ktoś tam na dachu kampi.
No kurde. Ja was tutaj postrzelam.
O fuck, nie, nie uda się.
Ja was tutaj postrzelam. Gdyby mi ta perła działała.
O, jesteś.
Cześć!
Chodź. A masz.
Dzięki za Nie.
Zabiłem. A nie. Lol. Czekaj. A co to było w ogóle za miksturka?
Leczenia.
Dupa. <laughs> Ja cię leczyłem, lol. <laughs>
Nie! Gościu! Lul, jak mi zaatakował perfidnie. Ej, chamstwo.
Podpaliłem kogoś. Cicho! Nie burcz. O. No.
No twój!
No.
Masz szczęście, że tam byli twoi. Zabiłbym cię.
Jasne.
Ja tutaj robię akcję. Na ciebie, ale nie, bo twoi.
Lol, jaki koleś dobry, on ma ten... O, zabiłem go.
O, jak się żem przebił! No kurde, już go widziałem, już go widziałem. Nigdy cię nie dopadnę, no nigdy. Bo ty tam stoisz i po prostu strzelasz arczarałkiem.
O, ktoś jest. Ktoś tu jest. Ja... <laughs> Uciekł.
Gdzie jesteś?
No wiesz, tam daleko. Ale mnie ktoś walnął.
Giń! Zabiłem cię.
Lol mieć.
Haha. Widziałem złoty kubraczek. Pomyślałem, że to był...
A, jestem w tym złotym, to spoko. Ja myślałem, że jestem w żelaznym.
LUL! Snajper mnie na hita zdjął! Nawet nic nie poczułem.
Dobra, kogo tu atakować? Chyba tam ty.
Mnie.
Ja <laughs> w ogóle z łuku walę mistrz.
Magno, magno. Gdzie ty jesteś, na wieży?
Nie. Nie.
Magno, magno.
Nie jest. O, jesteś. Jeju.
Nie. O,
Nie lubię za bardzo takich walk. Tu jest taka walka.
Ja nie lubię takich masakr.
No.
To jest chamskie.
Nie wiem, możemy teraz spróbować wyjść i na parkour iść.
Nie, niezbyt.
No, dobra, to nie.
Ile ogólnie już trwa?
7 minut? Lord. Lord? A, nie zabiłem.
Zgin!
Zabić! Zabiłem!
No nie, zabił mnie!
Zabiłem! Jest! Zabiłem!
Nie, jaka podjara, nie.
Jej! Uhu.
Tak blisko.
Tak blisko. Tak blisko. Widzę cię.
Revenage!
Widzę cię!
No nie!
Gdzie jesteś?
Ender mnie zdjął. Ej, no ja idę na was na 500. Wiem, że masz 12.
Dobra, ja będę tutaj kampił. O, tam ktoś idzie. Ha, masz. Trafiłem w niego. On we mnie. O Jezu. O nie.
Nie!
Fuck, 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 fuck.
Znowu farcisz!
Fuck.
Zginąłeś?
Nie. Jeszcze nie.
Ale ty farcisz.
Oj.
Zginąłeś?
Nie. <laughs> A ja mam tego. O, jesteś. <laughs>
No co to? Obleżenie!
Fuck.
Nie, nie.
Nie.
Nie dam się.
Strzelam ciebie!
Pozdrowienka. Cześć!
Aj, aj, aj.
Gin.
Dupa z ciebie!
<laughs> Jestem lepszym archerałkiem. O, nice! Nie. Zginąłem, super.
No tak. Nie czuję tego, gdzie jestem.
Co?
No, jest.
Cześć.
No, co mnie...
Cześć.
Dobra, tak.
Cześć.
Już twoi przyszło.
<laughs> Zginąłeś.
Gitara. Niepotrzebnie tam poszedłem.
Co? Skąd mnie zabił na hita? Wytyfy. Co on tam ma na enchancie?
Nie wiem, już chyba to trwa z 10 minut, więc możemy raczej kończyć.
No. No ja zaraz będę kończył. Tylko się Tak. Z łuku mnie zabił. Dobra.
Ogólnie, jeżeli serwer wam się podoba, to będzie oczywiście.
Ostatnia akcja na Bukaja.
Oczywiście będzie IP w opisie. O!
Ja robię ostatnią akcję na ciebie i zakończę film.
Ale ja lamię, nie, no bo ja nie umiem walczyć w taki... No patrz, co się dzieje, no po prostu nie wiem, gdzie jesteś i obok są inni, no. Zamieszanie.
No dawaj, dawaj! <laughs> Wbiłem ci na spawna! Dobra.
Dobra, bij, bij, bij! Ja tam biję, nie wiem gdzie, ale spoko.
Dobra, ja tam myślę, że to już będzie koniec pierwszego odcinka. Myślę, że będziemy kontynuować tą serię, bo
No ja będę... To będzie raczej seria taka fightowa, będę...
wbiłem wam na spawna i się cieszę.
Aha. Również będę nagrywał z innych serwerów, ale taki właśnie fightowy, że będziemy się bić. Coś takiego.
LOL, zabił mnie. Dobra, z tym smutnym akcentem, czyli zginięciem, kończę.
Dobra, to...
Trzymajcie się, cześć, dajcie suba lub lajka.
Narka. Siema.